Zróbcie ze mną biszkoptowe ciasto kajmakowe z przyprawą korzenną i bitą śmietaną. No to zaczynamy robić nasze ciasto krówkowe. Na początek musimy upiec biszkopt. Taka blacha 25 na 35 cm. Pierwszym zadaniem jest oddzielenie białek od żółtek. I oczywiście białka trzeba ubić. Najlepiej dodać szczyptę soli, żeby było łatwiej mikserem. 7 białek ubitych, to włączam piekarnik na 180 stopni z termoobiegiem, żeby się nam nagrzał. Na naszą blachę będziemy potrzebować też cukier z dwie szklaneczki. Też to trzeba ubić z białkami mikserem. A potem dodam sobie jeszcze żółtka i też będę ubijać. Pora na suche składniki. Mąka pszenna, dwie szklaneczki. Mąka ziemniaczana, dwie łyżki. Kakałko, półtorej łyżki. I jeszcze dodajemy przyprawę korzenną, tak przynajmniej łyżkę fajnie by było. I mieszamy z naszymi mokrymi składnikami. I oczywiście proszek do pieczenia, dwie łyżeczki. Połączone wszystkie składniki przelewamy do naszej formy wyłożonej papierem i wkładamy do nagrzanego piekarnika na 180 stopni około 30 minut. Trzeba sprawdzić patyczkiem, czy już jest w miarę suche. Żeby szybciej poszło, można parę rzeczy przygotować w międzyczasie. W międzyczasie przygotujmy sobie kawę do nasączenia, czyli oczywiście gorąca woda, szklaneczka najlepiej. Kawa, zależy kto jak to chce mocne, a ja nie chcę tak mocno kawowego, to tak dam łyżeczkę i może troszeczkę jeszcze. No i żeby to było słodkie, no bo w końcu robimy ciasto, no to jeszcze też cukier. No i cukru dodamy też tak z półtorej łyżeczki na tą szklankę. No i możemy sobie to zostawić, bo przecież możemy ostudzone to polać, jak będziemy mieli upieczone biszkopty. Kolejny krok, bita śmietana, 3/4 szklaneczki zimnego mleka, dosypuję sobie też cukier, dwie łyżki. No i sobie skorzystam z takiej gotowej śmietany torebeczki. I oczywiście to zmiksuję. A następnie zrobię żelatynę, żeby mi się to lepiej trzymało, no albo śmietan fix można dodać. Pora na żelatynę, żeby lepiej nam się śmietana trzymała. No to 40 tylko mililitrów wody, 1/5 szklaneczki, albo nawet i trochę mniej, zależy jaka szklanka, 1/6. I tutaj jedna łyżeczka żelatyny, wrzątek potrzebujemy, jedna łyżeczka. I mieszamy tak energicznie, żeby nam się grudy nie porobiły, to trzeba tak bardzo dokładnie, żeby to się całe rozpuściło. No i zostawiamy do ostudzenia i dopiero ostudzone dodajemy do śmietany i też sobie wymieszamy mikserem. W międzyczasie można bitą śmietanę schować do lodówki.
żeby nam się nie rozpadła. <laughs> Żeby było wygodniej, można już upieczony biszkopt i ostudzony podzielić na kilka części do pojemników. Przede wszystkim rozdzielić dolną i górną warstwę, żeby było można zrobić spód i przykryć. No i sobie polewamy troszeczkę tą kawą, żeby spód nie był też suchy. Nakładamy bitą śmietanę równomiernie. Nakładamy banana. Smarujemy lekko wewnętrzną część ciasta, żeby się fajnie nam przykleiło. Nakładamy górę na wierzch. O. Polewamy jeszcze może troszeczkę naszym wywarem z kawy, no ale to chyba tak bardziej do smaku, bo ciasto powinno być dosyć mokre. Również smarujemy tą masą kajmakową, albo może być też wersja adwokatowa. Można też połączyć te dwa smaki, fajnie razem pasują. I wierzch obsypujemy albo kawałkami orzeszków, albo można płatkami migdałowymi, albo ja mam taki sposób, że sobie po prostu zeskrobuję z papieru do pieczenia resztki ciasta, co zostały. No i też przecież efektownie wygląda. I ciasto wkładamy do lodówki na całą noc. Więcej przepisów i oczywiście też innych rzeczy na moim kanale. Zapraszam.